No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj z życia wzięty czwartek. Z kotkiem gabinetowym Mruczkiem. Widzimy się za chwilę w historii gabinetowej. Lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Nietypowe święta. Dzisiaj jest Narodowy Dzień Zwycięstwa. I to jest bardzo fajny pretekst do tego, żebym opowiedziała dzisiejszą historię gabinetową, bo tak naprawdę wszyscy, którzy zmieniamy styl życia, każdy, kto pod wpływem diety zmienił cukrzycę typu 2 na zdrowego człowieka, zniósł nadciśnienie tętnicze, stłuszczenie wątroby, ale jak się dzisiaj okaże również historie psychiatryczne, no to mamy wszyscy z najmniejszymi sukcesami, mamy swój Narodowy Dzień Zwycięstwa. Jest dzisiaj Światowy Dzień Osła. <laughs> To nikogo nie pozdrowię. Światowy Dzień Osła. Kto to wymyślił w ogóle? Światowy Dzień Walki z rakiem jajnika. Tak, sposób odżywiania wpływa profilaktycznie, właściwy, zdrowy sposób odżywiania, również przeciwzapalny, działa również przeciwnowotworowo. I to musimy sobie zdać sprawę, że profilaktyka nie polega na badaniu, że a może już mam raka i go szybko wyleczę, a może go nie mam. Profilaktyka działa na zapobieganiu, a nie na szybkim wykrywaniu. Bardzo często słyszę w telewizji, w telewizji już teraz nie, bo nie mam, ale wiem, że są takie doniesienia, że jest taka narracja, że profilaktyka nowotworów, na przykład raka piersi, <laughs> polega na częstym robieniu mammografii. Nie, działa na zapobieganiu nowotworom, a sposób odżywiania jest jednym ze sposobów, również unikanie stresu, sposoby relaksacji. Oj, całą godzinę można byłoby mówić, ale dzisiaj zacznę od tego, że całą noc śniło mi się dzisiaj, że jestem w ciąży. To jest bardzo dobry znak. Znaczy, że idzie nowe, idzie rozwój.
Trzeba się wziąć do pracy. Natomiast wczoraj nie było gadanka, mogę to powiedzieć dyplomatycznie ze względów obiektywnych. A prawda jest taka, że mnie pokonała nieświeża szynka. Zdarza się. Historia gabinetowa. Pacjentka z ciężką depresją. Na pierwsze spotkanie przyszła z mężem, bo to z nim rozmawiałam. Z nią prawie nie było kontaktu. Ona mówiła mężowi, że bardzo chce zmian, że chce spróbować nowej diety, ale była tak przytłumiona lekami psychiatrycznymi, że kontakt z nią był ograniczony. Mąż wszystko ogarniał. Mąż przyjął zalecenia, które dałam, przyjął suplementację, pilnował żony, pilnował, dbał i opiekował się tą żoną. Po miesiącu przyszli na spotkanie razem. Już dziewczyna była bardziej kontaktowa. Po 2 miesiącach przez lekarza psychiatrę miała zmniejszone leki, zdecydowanie zmniejszone. Po 4 miesiącach miała wycofane leki, ma się świetnie. Bardzo ciężka depresja. Wycofana choroba za pomocą suplementacji. Oczywiście te leki psychiatryczne już pierwotnie, moim zdaniem, to jest moje zdanie, natomiast moim zdaniem już pierwotnie były zbyt ciężkie. Było ich zbyt dużo, że tak przymulały człowieka, że nie był w stanie myśleć samodzielnie. Ale zmiana stylu życia, zmiana sposobu odżywiania plus odpowiednia suplementacja, niacyna tutaj ma kluczowe znaczenie. Lekarz psychiatra, bardzo lubię pacjentów psychiatrycznych, bo lekarze psychiatrzy w przeciwieństwie do lekarzy diabetologów chcą współpracować. I bardzo chętnie odstawiają pacjentom leki w momencie, kiedy ich nie potrzebują. Trochę zbyt chętnie je zapisują, bo często wystarczy zbadać poziom witaminy B12, witaminy D3, zobaczyć, co tam się dzieje, jak to wpływa na neuroprzekaźniki, dodać trochę omegi. I pacjent może śmigać. Co, kotek, lubisz dzisiaj tutaj tak krążyć? Lubisz krążyć? A drugi kotek schował się. No, bardzo pozytywna historia gabinetowa. Nie wszystkie są pozytywne. Jest część pacjentów, którzy nie wierzą we własne możliwości, zaczynają przez rok, co 2 tygodnie od nowa, ale i oni w pewnym momencie zaskakują. Czego, jeśli nie zaskoczyłeś jeszcze ze zmianą stylu życia, czego i Tobie życzę, kotek ma kicha. <laughs> Lecimy w zdrowiu do setki i tak sobie myślę, można pięknie żyć. Widzimy się jutro w Postnym Piątku. Pa!